Cześć wszystkim. Interesy cały czas idą, ale czasem się zepsują, jak tu widać na tym filmie, ale nie o tym tym razem. Tu możliwe, że przyszły nasz prezydent, głupa lista pełną mordą. Wcale nie lepszy od tego boksera Suwerena, Suterena. Masakra są te sondaże, nie? Prędzej uwierzę w to, że ZUS da mi godną emeryturę i jej dożyję, niż w te sondaże wszystkie. Emerytur po prostu nie będzie, bo im o to chodzi po prostu, żeby ten system całkowicie już walnął, bo zniszczyli ten system. Zapraszaniem turystów itp. Socjalami i no itp. Z ogródka też nie będzie co jeść, bo rolnictwo wykończą. No i przepowiednia Mateusza w restauracji Sowa i Przyjaciele wraz z Radziem i Dońkiem spełni się. I my będziemy pracować za miskę ryżu, a oni będą robić łaskę, głęboką łaskę z finałem na twarzy albo połykiem. Daj suba, i tak nie mam finansów z tego, a robię to hobbystycznie.
Robi się, panie.
Subuj i obserwuj, będzie się działo.